Czy znasz wady i zalety opon pełnych w Twojej hulajnodze? Opony pełne mają jedną zaletę. Jednak z tą jedną zaletą, którą jest nieprzebijalność takich opon, idzie szereg wad. Jedna z tych wad to jest utrata podstawowej amortyzacji, czyli powietrza w kołach. Brak amortyzacji oznacza szybsze rozkręcanie się połączeń hulajnogi. Mam tutaj na myśli śrubki i tuleje łączące, a w najgorszym przypadku od wibracji wewnątrz hulajnogi mogą popękać łączenia w baterii. To może być albo groźne, dojść do samozapłonu, lub może być bardzo kosztowne, żeby przywrócić sprawność baterii. Jednak sama opona, pomimo jakby możliwości przebicia, jest narażona na stanowcze zużycie. Po pewnym czasie opona robi się kwadratowa i jeździ się na niej bardzo nieprzyjemnie. Jeżeli zdecydujecie się na taką oponę pełną, to pamiętajcie, żeby robić to w odpowiednich warunkach i z odpowiednimi narzędziami, żeby nie uszkodzić swojego sprzętu i nie być w plec. Można też oddać w ręce specjalistów, którzy na pewno będą wiedzieli, jak nałożyć bezpiecznie taką oponę.